Chcemy zaprotestować przeciwko gwałtom i przemocy wobec kobiet w Polsce, ale tym razem również w stosunku do instytucji publicznych, które mają za zadanie i obowiązek nas chronić i wydawać takie wyroki, żeby one były realne i skuteczne i aby gwałciciele nie wiedli sobie dalej studenckiego, radosnego życia, tylko aby zostali ukarani. Naszym zdaniem takie kary w zawieszeniu to nie są żadne kary.
To protest, który odbył się 27 kwietnia 2016 roku w Bielsku-Białej, do którego przyczynkiem był wyrok Sądu Okręgowego w Bielsku-Białej z 21 kwietnia bieżącego roku w procesie sześciu mężczyzn oskarżonych o gwałt, do którego doszło w 2013 roku na Żywiecczyźnie. Ale protest ten nie dotyczył wyłącznie tego wyroku.
Dzisiaj protestujemy przeciwko karom w zawieszeniu i niskim karom, jakie są wydawane w wyrokach o gwałt, ale w ogóle w wyrokach o przemoc wobec kobiet, bo mówimy też, rozszerzamy ten nasz protest o przemoc z artykułu 207, czyli znęcanie się nad osobą najbliższą, czyli tą przemoc domową, gdzie w 90% ofiarami są również kobiety. Ten wyrok, który zapadł tutaj w Bielsku w zeszłym tygodniu, to jest taki wyrok, który był dla nas impulsem, ale jakby chcemy powiedzieć, że niestety on reprezentuje w dużej mierze orzecznictwo polskie. W Polsce około 1/3, nawet do 40% wyroków w sprawy o gwałt są w zawieszeniu, tak zwanych w zawiasach, prawda? Że sprawcy nie idą wcale do więzienia, właściwie wychodzą po sprawie i nic się im nie dzieje, często nie mają żadnego nawet dozoru kuratorskiego. W sprawach o znęcanie się nad osobą najbliższą to jest nawet 90, w skali ogólnopolskiej 86% tych spraw są sprawcy jakby ukarani winni, ale wyroki w zawieszeniu, czyli oni wracają po prostu do domu z ofiarami przemocy.
Ja pani wczoraj odpowiedziałem, odniosłem się do tych zarzutów, wskazując,
Super, to porozmawiamy.
że protest w zakresie dotyczącym Sądu Okręgowego, no, wydaje się, że nie opiera się na faktach. Państwo, jest moje oświadczenie opublikowane na stronie internetowej Sądu Okręgowego, gdzie wyjaśniam, że w ostatnich 2 latach, bo tyle byłem w stanie sprawdzić z uwagi na krótki czas, w Sądzie Okręgowym w Bielsku nie zapadł żaden prawomocny wyrok skazujący kogokolwiek na karę z warunkowym zawieszeniem za gwałt. Kary, jakie zapadały, to były kary od 4 lat i 6 miesięcy do 14 lat pozbawienia wolności. Nie, przepraszam, od 3 lat, 3 lata, 4 lata, 6 miesięcy, 7 lat i 14 lat. W zależności oczywiście od okoliczności czynu, w zależności od sprawcy, który się dopuścił tego czynu. Także jeżeli chodzi o fakty, to jeżeli przedmiotem protestu jest orzecznictwo Sądu Okręgowego, to wydaje mi się, że ono nie jest zasadne. A natomiast na temat wyroku, który jest powszechnie w tej chwili analizowany w mediach, no to opublikowałem również swoje sprostowanie, w którym podnoszę, że pojawiają się przekłamania w informacjach prasowych.
Część sprawców tej sytuacji i tego gwałtu nie jest sądzona z artykułu 197 kodeksu karnego za gwałt, tylko z artykułu 198. Ponieważ podobno są to dwa osobne wydarzenia, ponieważ podobno jedno wydarzenie miało miejsce w nocy z 20 na 21 grudnia, zaś drugie wydarzenie podobno miało miejsce 21 grudnia i to jest podobno długi okres czasu, który dzieli oba wydarzenia i dlatego pozwala rozpatrywać je osobno. 198 artykuł kodeksu karnego mówi o tym, że ofiara, jeżeli jest pod wpływem alkoholu i pan rzecznik w swoim sprostowaniu użył sformułowania, że wprowadziła się w stan nietrzeźwości dobrowolnie i z własnej woli, jeżeli ona jest pod wpływem alkoholu i nie jest w stanie powiedzieć nie, to to już nie jest gwałt. Do tego się sprowadza linia sprostowania Sądu Okręgowego w Bielsku, że jeżeli ofiara jest pijana, nie mamy do czynienia z gwałtem i przeciwko temu też stanowczo protestujemy.
Co pan na to, panie rzeczniku?
To państwo protestują przeciwko przepisom prawa karnego, które obowiązują. Przestępstwo zgwałcenia polega na tym, że sprawca używa przemocy, podstępu lub jakiejś groźby w celu skłonienia czy zmuszenia ofiary do odbycia stosunku seksualnego. Przestępstwo z artykułu 198 jest zupełnie innym przestępstwem. W tym wypadku nie mamy do czynienia z jakąkolwiek przemocą, nie mamy do czynienia z jakimkolwiek przymusem fizycznym, psychicznym czy nawet podstępem. Mamy do czynienia z sytuacją, w której ofiara z uwagi na stan upojenia alkoholowego nie, no to przykładowo, oczywiście.
Lub choroby psychicznej, niepełnosprawności, po prostu sytuacji, w której nie jest w stanie zareagować i sama się obronić.
Ja prosiłbym, żeby pani pozwoliła mi odpowiedzieć. Ofiara z uwagi na stan swojego upojenia alkoholowego nie jest w stanie racjonalnie, samodzielnie podjąć decyzji o obcowaniu płciowym. To przestępstwo zostało wprowadzone do kodeksu karnego, myślę, że między innymi dlatego, że był w pewnym okresie fala przestępstw związanych z użyciem pigułki gwałtu, gdzie ofiary nie były w stanie podjąć racjonalnych decyzji w zakresie obcowania płciowego, a były seksualnie wykorzystywane. I to jest penalizowane artykułem 198. Ale no, ustawodawca tak zdecydował, że zagrożenie karne za to przestępstwo jest znacznie łagodniejsze niż za przestępstwo zgwałcenia. Rozumiem, że panie nie akceptują takiego, a nie innego brzmienia tych przepisów, ale takie jest prawo i sąd to prawo musi stosować, bo sąd nie jest od wymyślania prawa, tylko od jego stosowania. Jeżeli ustala stan faktyczny, w którym zachowania sprawców realizują tylko znamiona przestępstwa z artykułu 198, to nie może ich kwalifikować jako przestępstwa zgwałcenia.
Nawet 90% zgwałconych lub molestowanych seksualnie kobiet nie zgłasza sprawy ani na policję, ani do prokuratury. Pytasz dlaczego?
A ten nasz dzisiejszy protest to będzie też odczytanie kilku wyroków i ustosunkowanie się do tego, co otrzymałyśmy od rzecznika sądu, gdyż to naszym zdaniem, co otrzymałyśmy, jest jeszcze bardziej zastraszające niż myślałyśmy wcześniej. Jak sąd poszedł do tej sprawy, będziemy to za chwileczkę odczytywać.
Pani Aleksandra pracowała jako tłumaczka. Wyjechała na zagraniczne szkolenie wraz z personelem elbląskiego szpitala. Została zgwałcona przez dwóch uczestników wyjazdu. Usłyszała m.in., że skoro była pijana, to jej wina. Pani Aleksandra nie poddała się i po powrocie do kraju zgłosiła się na policję. Sąd rejonowy w Elblągu uznał obu mężczyzn za winnych zarzucanych im czynów. Mariusz C. za gwałt został skazany na karę 2 lat więzienia z warunkowym zawieszeniem jej wykonania na 5 lat. Natomiast Jarosław G. za dopuszczenie się tak zwanej innej czynności seksualnej wobec poszkodowanej został skazany przez sąd na karę 8 miesięcy więzienia z warunkowym zawieszeniem jej wykonania na 3 lata.